Cześć, dzień dobry. Dzisiaj witamy z Beskidu Małego, a konkretnie będziemy dzisiaj zdobywać górę Żar, której zachodnie stoki przepięknie opadają wręcz do jeziora Międzybrodzkiego. No a dlaczego akurat ta góra? No po pierwsze, bo mamy dzień urlopu, jest poniedziałek, lipcowy, piękny, nie za gorący, a po drugie właśnie góra Żar to jest taki przykład ciekawej inżynierii, ponieważ na szczycie tej góry znajduje się zbiornik wodny, będący elementem elektrowni szczytowo-pompowej. Właśnie dolnym elementem tejże elektrowni jest to jezioro Międzybrodzkie, o którym wspomniałam, i całość tego układu stanowi taki bardzo potężny akumulator. Więcej oczywiście opowiem zaraz, natomiast ma to związek z produkcją energii w nocy, z jej magazynowaniem, kiedy to zapotrzebowanie jest niższe, i z produkcją za dnia, kiedy to zapotrzebowanie jest wyższe. Będziemy leniuchami, jedziemy kolejką, dlatego że chcę Wam też tę kolejkę pokazać, a zejdziemy inną trasą, już nie wzdłuż tej kolejki. Koszt wjazdu w jedną stronę dla osoby dorosłej to tylko ile? 24 zł? A ulgowy 19, nie?
Nie wiem.
No sam płaciłeś. A w dwie strony jest troszkę więcej, ale i tak mega się pala. Widoki z samej góry i ciekawa historia tego miejsca działają na wielu turystów jak magnes. Panorama na Kotlinę Żywiecką z Jeziorem Żywieckim, grupa Magórki Wilkowickiej oraz szczyty Beskidu Żywieckiego i Beskidu Śląskiego to bezsprzeczne powody do zachwytu. Pogórze Śląskie i Bukowski Groń górują z kolei nad Jeziorem Czanieckim. Zachodnie stoki Żaru majestatycznie opadają do Jeziora Międzybrodzkiego, północne do Doliny Potoku Mała Puszcza, a południowo-wschodnie do Doliny Potoku Isepnica. Wysokość góry to 761 metrów nad poziomem morza, które można pokonać kolejką zaledwie w ciągu 5,5 minuty lub pieszo w czasie dowolnym. Należąca do Polskich Kolei Linowych S.A. kolej linowo-terenowa ma 1300 metrów długości i funkcjonuje od 2004 roku. Korzystają z niej turyści piesi oraz rowerzyści. Wzdłuż kolejki biegną trasy narciarskie wraz z dwoma wyciągami. Wjazd samochodem nie jest możliwy dla przeciętnego turysty, choć od 1979 roku na szczyt prowadzi droga asfaltowa. Mogą z niej korzystać tylko pojazdy uprzywilejowane. Turyści oprócz strefy gastronomicznej mogą na szczycie góry spróbować swoich sił w paralotniarstwie. Przelot z instruktorem to koszt około 360 zł.
U stóp góry oraz na szczycie działa także Górska Szkoła Szybowcowa Żar, uznawana za jedną z najstarszych w polskim szybownictwie, założona w latach 30. XX wieku, dawniej wraz z lotniskiem szybowcowym utworzonym w 1936 roku z inicjatywy Ligi Obrony Powietrznej i Przeciwgazowej. Ponieważ lądowanie samolotów holujących szybowce na szczycie było wzbronione, w 1947 u podnóża zbudowano lotnisko. Jednak to, z czego najbardziej znana jest góra Żar, to wybudowana w masywie góry w latach 1971-79 elektrownia szczytowo-pompowa Porąbka Żar. Z uwagi na budowę elektrowni zlikwidowano lotnisko dla szybowców znajdujące się na szczycie i przeniesiono je na środkowe stoki, zapewniając również połączenie z lotniskiem dla samolotów. Najbardziej spektakularnym elementem elektrowni jest masywny zbiornik wodny w kształcie deltoidu o wymiarach 650 metrów na długość i 250 metrów szerokości w najszerszym miejscu, oddany do użytku w 1979 roku. To najwyżej położony tego typu zbiornik w Polsce, mający jednocześnie największą wysokość tłoczenia wody, liczącą 440 metrów. Maksymalna głębokość wody to aż 28 metrów, a obwałowania mają wysokość ponad 30 metrów. Pojemność zbiornika to monumentalne 2 310 000 metrów sześciennych wody. Gigant został uszczelniony kilkoma warstwami asfaltu przełożonymi żelbetem. Mechanizm działania elektrowni jest wbrew pozorom bardzo prosty. Zbiornik na szczycie góry stanowi zbiornik górny, zaś funkcję dolnego pełni jezioro Międzybrodzkie. Woda pompowana jest ze zbiornika dolnego do górnego w czasie, gdy zapotrzebowanie na energię jest niższe niż jej produkcja. Są to najczęściej godziny nocne. Gdy zapotrzebowanie na energię wzrasta i sytuacja odwraca się, następuje uwalnianie wody ze zbiornika górnego do dolnego. System ten stanowi potężny akumulator, który w dodatku da się bardzo szybko uruchomić w razie potrzeby produkcji prądu. Prowadząca na szczyt góry droga asfaltowa służy w istocie do wygodnego dojazdu do infrastruktury elektrowni. No i mieliśmy wracać inną drogą, ale z różnych przyczyn jednak wracamy tą. No i co, bardzo malowniczo tutaj, pięknie, stromo. No, a o tych wszystkich cudach inżynierii, o których Wam opowiedziałam, to pamiętajcie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy taka wiedza się w życiu przyda.